Drodzy przyjaciele misji, drodzy przyjaciele i dobrodzieje naszego Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny, bardzo serdecznie wraz z misjonarzami tutaj obecnymi pragniemy Was pozdrowić. Jesteśmy na rekolekcjach naszych tutaj, misjonarzy Świętej Rodziny, naszej polskiej prowincji, z racji stulecia naszej polskiej prowincji, obecności w Polsce i naszej pracy, ewangelizacji tutaj w naszej ojczyźnie.
Ksiądz Robert Ablewicz pracuje w Papui Nowej Gwinei. Niestety teraz przez pandemię nie mogę wrócić, ale też dzięki tym rekolekcjom nabieram siły. Dziękuję Bogu za ten czas bycia razem z moimi współbraćmi. Proszę o modlitwę, abym mógł wrócić na Papuę.
Ksiądz Grzegorz Chrapla, również misjonarz Świętej Rodziny. Moi drodzy, jak wiecie, pracowałem kilka lat na Kubie, teraz już wróciłem do Polski, pracuję w tak zwanej ekipie rekolekcyjno-misyjnej, czyli grupie kapłanów odpowiedzialnych za głoszenie rekolekcji i misji parafialnych tutaj w Polsce. Przygotowujemy się do głoszenia rekolekcji w różnych parafiach i także przygotowujemy ludzi do Wielkiego Postu, przygotowujemy do Triduum Paschalnego. Zanim zaczniemy tą Ewangelię głosić innych, umacniać innych, wpierw musimy umocnić siebie, dlatego też moja obecność tutaj. Pragnę prosić Was o modlitwę, o to, abym nabrał ducha, abym to słowo, które będę głosił w imieniu Chrystusa, dotarło do ludzkich serc i ich pobudziło. Bóg zapłać i dziękuję za modlitwę.
Jestem ksiądz Krzysztof Sokół, pracuję w Papui Nowej Gwinei. W tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym, uległem wypadkowi, dlatego musiałem wrócić na taki e, urlop zdrowotny do Polski. Tutaj teraz e, chodzę na rehabilitację, mam ćwiczenia, ale również potrzebne jest takie wsparcie duchowe. Bardzo się cieszę, że mogę z współbraćmi e, w to stulecie pracy misjonarzy Świętej Rodziny w Polsce uczestniczyć w tych rekolekcjach, aby wzmocnić się duchowo, aby jeszcze raz zasięgnąć do tego charyzmatu Świętej Rodziny i, i wrócić do tych korzeni, wrócić do tego pięknego domu w Nazarecie.
Kochani przyjaciele, w ten szczególny czas stulecia naszego, naszej polskiej prowincji pragniemy podziękować Wam za pomoc, za modlitwę, za wsparcie naszego referatu misyjnego i wraz z misjonarzami udzielić Wam pasterskiego błogosławieństwa. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, powodzenia!
Bóg zapłać, szczęść Boże.